Cześć, witam Was na kanale RootBlog. Dzisiaj bierzemy pod lupę Dreame Z trzydzieści AquaCycle, czyli odkurzacz doposażony o dodatkową końcówkę, która potrafi mopować. Zapraszam na recenzję. Dreame Z trzydzieści to jeden z najmocniejszych odkurzaczy dostępnych w tej chwili na rynku. Dla przypomnienia moc dwadzieścia osiem tysięcy paskali. Jest to też odkurzacz, który ma największą ilość końcówek. Natomiast w tej chwili w wersji AquaCycle skupiamy się głównie na tym, czyli na dodatkowej końcówce, która pozwala nam mopować. I tutaj jest taka różnica, że to jest mop dla osób, które jednak więcej odkurzają niż mopują. Dlatego, że dla osób, które więcej mopują niż odkurzają, są odkurzacze na przykład H piętnaście, który jest w stanie, no, zmienić się także w odkurzacz ręczny, ale jednak jest on mopem. Tutaj jest to odkurzacz ręczny, który dodatkowo, y, może zmienić się właśnie w mopa, a nie odwrotnie. Działa to w ten sposób, że tutaj odpinacie sobie to od tej szczotki i macie specjalny pojemniczek dwukomorowy. Jedna komora jest na czystą wodę. Tutaj wlewacie sobie czystą wodę i wsadzacie sobie to wszystko w tą szczotkę. Tutaj na tej szczotce jest wałek, który oczywiście zostaje odpowiednio zwilżony. Ja Wam to wszystko tutaj pokażę. Pyk. Tutaj jest dozowana woda prosto na szczotkę. No i proces mopowania sobie trwa. Tutaj sobie ten wałek pracuje. Tutaj macie jeszcze dodatkowo ściągaczkę, żeby ta cała woda trafiała na szczotkę i następnie ta brudna woda trafia na tą tackę, no i jest filtrowana przez, yy, no, dwa sitka. Dzięki temu większe zabrudzenia zostają sobie tutaj, a woda brudna skapuje do drugiego pojemnika, który później sobie po sprzątaniu czyścicie. Od razu mówię, bo to też mnie ciekawiło, że nie ma możliwości odkurzania i mopowania jednocześnie. Tutaj jak widzicie rura jest zaślepiona, więc tak naprawdę do tej szczotki dostarczacie tylko zasilanie, no i ten proces mopowania odbywa się tutaj, poza tak naprawdę głównym zbiornikiem do zbierania brudów. No i następnie, kiedy skończycie sobie mopować, no to musicie to wszystko wyczyścić, dlatego że ta stacja to jest tak naprawdę tacka do tej szczotki, którą musicie ręcznie wyczyścić. Jak widzieliście, demontaż jest bardzo prosty, bo naciskacie jeden przycisk i wyjmujecie szczotkę, musicie sobie ją bardzo dokładnie umyć. No i według producenta do dwudziestu czterech godzin no, takie suszenie szczotki powinno trwać. Następnie możecie złożyć to wszystko znowu do kupy, no i odstawić na tą tackę. Jeśli chodzi o skuteczność tego mopowania, rozwiązania z dodatkowym mopem testowaliśmy już w przypadku Dreame R dwadzieścia Aqua, z tym, że tam nie było to na takim fajnym poziomie jak w przypadku Z trzydzieści. I w przypadku Z dwadzieścia nie ukrywam, że te mopy no nie zrobiły na mnie tak dużego wrażenia, bo one się kręciły, nie były stabilne i tak dalej. Tutaj ta szczotka jednak macie tutaj troszeczkę większy docisk, no mamy tutaj fajnie wałek, który się kręci, więc to mopowanie jest rzeczywiście na troszeczkę wyższym poziomie. Natomiast traktujcie to jako dodatek, nie jako mop. Dlatego, że jeśli chcecie mopować, to kupcie sobie typowo odkurzacz wet and dry, a nie odkurzacz ręczny. Więc tyle o mopowaniu. Jest on w stanie doczyścić Wam podłogę. Myślę, że jest to porównywalny poziom do dobrego odkurzacza automatycznego, który ma wbudowane mopy, chociażby na przykład Dreame X pięćdziesiąt Ultra czy L pięćdziesiąt Ultra, który ostatnio testowaliśmy. To jest mniej więcej ta skuteczność. Tutaj dostajecie od razu informację, że na szczotkę dozowana jest woda, no i trwa tryb mopowania. Jeśli chodzi o dojazd do ściany, zobaczcie, jakie są możliwości.
Delikatny biały pasek zostaje. Generalnie wymopujecie większość powierzchni podłogi. Po zakończonym czyszczeniu pamiętajcie o wyczyszczeniu tej szczotki. Ona tutaj ma dokładnie instrukcję, jak to zrobić. Musimy wysuszyć wszystko na zewnątrz i dopiero później odstawiamy ją do tacki. Nie ma możliwości odstawienia odkurzacza i naładowania go z zamontowaną tam szczotką. Jeśli natomiast chodzi o sam odkurzacz, czyli Z trzydzieści, to jest ta stacja główna i tutaj skupimy się w tej chwili na skuteczności odkurzania. Z trzydzieści to jest tak naprawdę najsilniejszy i najmocniejszy w tej chwili odkurzacz dostępny na rynku, jeśli chodzi o gamę Dreame. dwadzieścia osiem tysięcy paskali to jest jego moc maksymalna, co pozwala naprawdę dosprzątać nawet dywan z gęstym i długim włosiem. Masa końcówek. Z trzydzieści słynie z tego, że po prostu tych końcówek jest cała masa. Mamy końcówkę do wyczesywania zwierząt, to jest super dla psiaków. Mamy oczywiście końcówkę do kanap, to jest super, ona jest mała. Super się też sprząta tym fotele w samochodzie. Mamy oczywiście szczotkę główną, która służy nam do powierzchni płaskich, kafle, panele. Ona jest po prostu materiałowa. No i mamy drugą szczotkę, która służy nam do dywanów. Tutaj mamy delikatne włosie, no i szczotka jest plastikowa wraz z takim specjalnym grzebieniem, który zapobiega nadmiernemu plątaniu się włosów. Ta szczotka ma także LEDa, więc jest w stanie podświetlać Wam to, ten obszar, który sprzątacie. Czasami warto sobie tym światełkiem pomóc, żeby zobaczyć, że jednak ta podłoga nie jest aż tak dobrze dosprzątana, jak nam się wydaje. Jest oczywiście szczotka szczelinowa, tutaj też się sprawdza to zarówno przy listwach przypodłogowych, jak i w samochodzie, przy trudno dostępnych miejscach. Mamy oczywiście włosie, to włosie jest dużo twardsze niż włosie na przykład na pędzelku, dlatego że ten pędzelek służy nam głównie do sprzątania no, takich obszarów delikatnych. Klawiatura komputera, jakiś blat, to jest super ta końcówka, natomiast ta służy do powiedzmy, że bardziej hardkorowych zadań i tutaj ona się bardziej sprawdzi przy na przykład listwach przypodłogowych. Mamy kolanko, które pozwala nam sprzątać bez konieczności schylania się, możemy wtedy odkurzacz położyć praktycznie na podłodze i wjechać z nim w trudno dostępne miejsca, na przykład pod szafkę na telewizor. Jest kolejna końcówka z włosiem, no i jest rura, która pozwala nam jakby odkurzacz zostawić na przykład na kanapie, przypiąć sobie tutaj końcówkę, już zaprezentuję, jak to działa. Wpinacie sobie to, zostawiacie sobie stację główną, no i macie pełną możliwość do sprzątania ciężko dostępnych miejsc bez konieczności dźwigania silnika wraz z pojemniczkiem na brud. Zmieniło się także ładowanie. W Z trzydzieści AquaCycle macie w tej chwili stację dokującą, która jest podłączona do sieci. W tej głównej rurze jest specjalny pin. Wkładacie sobie ten odkurzacz do stacji i on się w tej chwili ładuje. Dreame zmieniło także spust. W tej chwili nie macie klikalnego przycisku, tak jak do tej pory w odkurzaczach. Generalnie seria Z już to zmieniła, to przy okazji Z dwadzieścia mówiliśmy. Natomiast macie panel do sterowania tutaj, czyli włączacie sobie odkurzacz, macie wyświetlacz wraz z licznikiem grubości cząstek, taka statystyka, ile odkurzyliście. Macie oczywiście przycisk do zmiany trybów, automat, eko oraz turbo, no i wyświetlacz, który pokazuje Wam stan baterii, a także aktualny tryb. Jeśli chodzi natomiast o opróżnianie zbiornika na brudy, no to bierzecie odkurzacz nad śmietnik, no i tutaj macie specjalny przycisk, który otwiera Wam pokrywkę i bezdotykowo, bezkontaktowo opróżniacie sobie wszystko w wygodny sposób.
Jak sprząta Dreame Z trzydzieści? Ze względu na swoją moc ssącą tak naprawdę nic nie jest mu straszne. I rewelacyjnie wciąga wszystkie zabrudzenia i to głównie widać na dywanach, dlatego że no umówmy się, z kafli czy z paneli, no to większość odkurzaczy da sobie radę. Tutaj jednak ta wyższa moc daje możliwość do sprzątania dywanu, szczególnie z wyższym włosiem, gdzie te zabrudzenia wchodzą po prostu głębiej. Kompleksowość końcówek to jest też kolejna zaleta, no i dodatek w postaci tego mopa. Tak jak mówię, to jest odkurzacz ręczny z dodatkiem mopa, a nie mop z dodatkiem odkurzacza. Pamiętajcie o tym przy zakupie i tak naprawdę od Waszych preferencji użytkownika zależy, jaki sprzęt wybierzecie. Jeśli macie więcej dywanów, jeśli więcej odkurzacie w samochodzie, jeśli więcej sprzątacie kanap, Z trzydzieści AquaCycle. Jeśli natomiast więcej mopujecie, bo macie kafle, macie panele, to lepiej wybrać sobie na przykład Dreame H piętnaście Duala, który jest w stanie przekształcić się w odkurzacz, a jest jednak mopem. Skuteczność tej szczotki, tak jak mówię, oceniam na poziomie odkurzacza robota automatycznego, z tą różnicą, że tutaj możecie po prostu no, mieć większy docisk w postaci tego, że naciśniecie na tą szczotkę, no i siłą rzeczy, no waszą siłą dociśniecie mocniej do podłogi. Natomiast nie ma tutaj wszystkich funkcji, które mają odkurzacze wet and dry dostępne na rynku. Myślę, że zobrazowaliśmy Wam, jak działa końcówka AquaCycle, a także przybliżyliśmy działanie Dreame Z trzydzieści, który w mojej ocenie jest w tej chwili po prostu najbardziej kompleksowym, najbardziej wypasionym i najmocniejszym odkurzaczem, który można kupić no, w przyzwoitych pieniądzach, dlatego że dostajecie dużo większą moc niż konkurencja, dużo więcej końcówek, a jednak płacicie troszeczkę mniej. Jeśli oczywiście macie dodatkowe pytania, zapraszam Was do sekcji komentarzy, a my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale RootBlog. Czołem!